Nie na to dałem ci talent, człowieku, byś krzywdę czynił, lecz byś krzywdę znosił. Byś uniósł w sercu dar i z darem lęku szedł między ludzi i nie chciał wymuszać. Ani byś krzykiem chciał drugich zagłuszać. Lecz byś twą wiarę zachował dla siebie, na to, byś przemógł siłą przeciwności i zła nie czynił w obronie potrzebie, a będziesz wszystko miał, o coś mnie prosił. Dopiero wtedy uzyskasz, coś żądał, gdy w czyny moje ty nie będziesz wglądał i kogokolwiek na twej drodze stawię, że jest przeciwny lub będzie oporny, wiedz, że z mą wolą jest i z mojej woli i w moim prawie. Możesz być pokorny.